Siemaneczko, witam was serdecznie. Słuchajcie, żeby nie przedłużać zbytnio, zapraszam gorąco na konkurs sponsorowany przez M D Commando. Jeżeli nie słyszeliście jeszcze o tym projekcie, to zapraszam na oficjalny kanał na YouTube'a M D Commando, również na Facebooka. Linki macie w opisie tego filmu. Co do samego konkursu, regulamin jest bardzo prosty, wręcz banalny. <laughs> Zostawiacie komentarz o treści konkurs plus odpowiedź na pytanie, kto tworzy projekt M D Commando. Są to dwie osoby, taka mała podpowiedź ode mnie. I uwaga, ten komentarz zostawiacie pod ostatnim filmem chłopaków na kanale M D Commando. To jest ważne. O, kolejna rzecz to oczywiście zostawiacie subskrypcję na kanale M D Commando, no i lajkujecie ten ostatni filmik chłopaków. O, do wygrania, mówiłem czy nie? <laughs> Te dwie koszuleczki, które teraz widzicie, bardzo fajna jakość. O, mam, używam, e, jak najbardziej mogę polecić. I konkursik potrwa do końca maja, tak, dam wam sporo czasu. Także, także co, chyba wszystko, nie? Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na film. No i siemaneczko, witam was serdecznie. Kolejne wyjście z Rutuśkiem Wersą. Stare przechodzone tereny, okolice leśniczówki. Dawno mnie tu kurczę nie było, ponad rok czasu. No zazwyczaj późną zimą, gdzieś tam wczesną wiosną tutaj a, się kręcę. <laughs> Ale teren mocno przechodzony, też jestem ciekawy, co, co Wersa pokaże. No i powiem wam pierwszy sygnał. Gdzie my to mamy? Tutaj. Słuchajcie, pierwszy sygnał jest, wydaje mi się, pokrętło od lampy naftowej. O, no dzień dobry. Wpada pokrętełko. Sporo tutaj fancików ciekawych. Jakiś medal. Chyba nawet dwa medale wykopałem tutaj. O, sreberka, guziczki, także jestem ciekawy. No i sporo oczywiście dewocjonali. Jestem ciekawy, co tu dzisiaj wpadnie. Jakieś dwie, trzy godzinki, zobaczymy, jak to będzie. Fajna pogoda. W końcu odwilż. <laughs> Bez wiatru, bez deszczu, także wiosennie.
Ładnie to brzmi. Sprawdzamy. Jestem blisko takiego bagienka. Dziki tu mają <laughs> radochę. Monetka? Chyba guzik. Coś mocno oblepione. Guziczek wydaje mi się aluminiowy. Kalesoniaczek. No. Taki teren. Tam dalej jest modniczek. Ciekawy, fajne tam fanciki wpadały. No sporo tutaj naprawdę, sporo dewocjonali. A tutaj do tej pory przechodzą pielgrzymki, chociaż może nie przez te lasy, tylko normalnie główną drogą. Ale wydaje mi się, że wcześniej musiały tędy przechodzić. Tutaj w obrębie tej leśniczówki gdzieś może nocowali. Także dlatego sporo tych krzyżyków, medalików się tutaj kopało. Płyciutko, wydaje mi się, że może obrączka gołębia. Troszeczkę głębiej. Nie no. <laughs> Monetka. Chyba monetka trochę gruba. Co to? Coś mamy. No mówią, że wersa takie gówno. <laughs> Poczekajcie, przeczyszczę. I zaraz wam pokażę, ale taka dziwnie gruba ta moneta.
Coś mamy. Chyba jakiś śmieciuch. Moneta? <laughs> No nie wierzę. <laughs> Patrzcie, jaka krągłość malutka. Co to będzie? Boratynka? Coś bardzo malutkiego. <laughs> O, zobaczcie jak. No ziemia jest tutaj, kurczę. No, wydaje mi się dosyć kwaśna. Tylko przetarłem już patyna. Schodzi. To jest chyba guzik jednak. Albo boratynka. Przemyjemy wodą i zaraz będzie wiadomo. No ale super, kurczę. <laughs> Powiem wam, że może nie byłbym zdziwiony, gdyby nie fakt, że ta miejscowa jest naprawdę mocno przechodzona. Ale naprawdę sporo tu spędziłem godzin. I Eurotekiem, potem i O R X-em. I latałem tutaj też z ziomkiem. Także teren mocno przechodzony. Nie jest to jakiś nowy teren. A tu proszę, jeszcze wpadają fanty. Zobaczymy tu. No już jestem bardzo blisko młodnika. W tamtym gdzieś kierunku trafiłem piękny medal, sporo tutaj monet, guziczków. O proszę. Ach kurczę, myślałem, że cały. Jest część dzwoneczka. Niestety łamany. <laughs> Jedna druga odpadła. Ale fajnie. Fajna rzecz. Szkoda kurczę, że niekompletna. No i kolejny piękny sygnał. I D siedemdziesiąt dwa sześćdziesiąt osiem. Jakby monetka.
Coś jest chyba w grudzie. Chwila prawdy. Patrzcie, jak pięknie wyskoczyła moneta. Przełączę się na telefon, ale widzę, że to tylko, tylko albo aż <laughs> amelinium. pięćdziesiąt fenolków. No super, kurczę. Kolejny ciekawy sygnał. No już jesteśmy bardzo blisko modlniczka. To już wyżej. Lepiej się kopie. No nie, gadajcie, że mamy monetkę. Powiem wam, że jest coś. Albo mi się wydaje, albo jakaś cienka monetka. Nie, to chyba fenik. To chyba tylko jedynie fenik. No i tak spoko. <laughs> Zaraz przeczyszczę. Przemyję wodą, pokażę wam na telefonie. Co to jest? <laughs> Bardzo płytko było, także sądziłem, że śmieciu. Co to jakiś kurczę pas cnoty średniowieczny? <laughs> Nie. Chyba jakaś pląteczka była, nie? <laughs> No i mamy sygnał. Wyszło. Sprawdzamy, cóż to. O, ale piękna. Piękna, chociaż niekompletna. Wydaje mi się, że część zapięcia od księgi, może jakiegoś modlitewnika. Ładna sprawa. Zaraz pokażę wam na telefonie.
Wydaje mi się, że coś głęboko. Jakaś pierdółka malutka. Słuchajcie, sądziłem, że to ten drucik, <laughs> ale wsadziłem pointerka w dołek. No i zobaczcie, coś jest. Jest guzior. Był na samym dnie. Przypuszczam, że to... Patrzcie, jakie piękny. <laughs> Czekajcie, przełączę się na telefon, ale cudeńko jest. Piękny orzeł w koronie. Trafiłem tutaj chyba dwie sztuki również w pięknym stanie. Tutaj już piasek, także stany cudowne. No piękne, ale tutaj nie wiem, czy widzicie, straszny śmietnik dookoła. Ale pamiętam, przypominam sobie, że gdzieś tutaj w tej okolicy trafiłem sreberko. No i ten medal całkiem niedaleko gdzieś tutaj wpadł. Coś jest. Kurczę. <laughs> Myślałem, że to jakaś nakładka na klamrę. <laughs> No a to zwykła blaszka. <laughs> Słuchajcie, tu bez wątpienia musiało być jakieś poletko bądź ogródek, bo już nie pierwszą rzecz taką właśnie do przemysłu o ogrodniczego znalazłem. Może nie dziś, bo dziś to jest pierwsza, ale pamiętam, że trafiały się jakieś grabki, haczki. I teraz też coś w formie haczki. <laughs> Taka rzeczka tu przepływa, zaraz podejdziemy, zobaczymy jaki stan wody. <laughs> No spory ten, kurczę, naprawdę na wiele, wiele, wiele godzin śmigania, bo praktycznie kręcimy się cały czas w tym samym miejscu, a tam dalej jest młodnik, również ciekawy. No nic, mam jeszcze chwilę. No jesteśmy przy rzeczce, ale z tego co widzę to malutko wody, kurczę.
Mamy sygnał. No proszę. Jest monetka. Ale tylko jeden fening Cesarstwa Niemieckiego. Ale stan nawet, nawet. Przed chwilką też padła moneta, ale straszny destrukt. Pewnie też fenol, ale, ale sprus. Nie pokazywałem, bo nic ciekawego. Kolejny ładny sygnał. O proszę. Ale piękna plomba. O. No nie wierzę. Powiem wam, że plomb tutaj nie trafiałem, a ta jest... O, cudna. Zobaczcie, z krzyżem. Przełączy się na telefon, przeczyszczę delikatnie. No ale cudeńko. No i proszę. Jest na szczęście. Podkówka. Kurczę, muszę ją gdzieś tutaj zostawić, bo nie wziąłem plecaka dzisiaj ze sobą. Ale wrócę na pewno, bo zbieram podkowy. No ogólnie zbieram złom, ale podkówka to podkówka.
Słuchajcie, jak na razie nic specjalnego. Oj, chodzę tutaj przy rzeczce, w tych haszczorach. Wpada łyżeczka teraz. Starsza, bo miedziana. Tutaj taki młodnik, także pokręcimy się w tym młodniku. Jest moneta. Świeżo wykopana, przypuszczam, że to będzie perelek. Chociaż powiem wam, gdzie ja to mam? Sporo tutaj teraz wykopałem tubek jakiś po kremach. Wszystkie niemieckie. W sumie tu akurat piszę po angielsku, ale przypuszczam, że to niemieckie tubki. No, sprawdzamy. Widzę orła.
No nic, mamy dwadzieścia złotych, pewnie osiemdziesiąty ósmy, siódmy. Już wydaje mi się, że dojrzałem. Tak, jeden pening, Trzecia Rzesza.
Słuchajcie, czy to jest wiekopomna chwila? I pierwsze złotko <laughs> Versace.
No słuchajcie, coś mamy. Coś dużego i okrągłego. <laughs> Czyżby to moneta? Przypuszczam, że to kurczę P R L. Strasznie mocno obrośnięta. Grubawa. Chociaż nie jest to na pewno P R L, bo nie widzę rantu. Znaczy nie widzę ząbkowań na rancie. Jest spory moniak. Przeczyszczę i zaraz pokażę wam na telefonie, ale jest jakiś kotlecik. Na takie zniesienia teraz się wybrałem. Strasznie górzysty teren. <laughs> No i stare sosny. O kurczę. Kiedyś spuszczano żywicy z nich. Piękny zapach. Ja za gówniarza zawsze lubiłem sobie taką żywicę przypalać jakimś zapałką. Fajny to aromat wydziela.
No nic. Lecimy, sprawdzimy.
Chuciutko coś. Aż dziwne, że kurczę nie widzę tutaj jak na razie a, żadnych kubeczków po żywicy. To raczej kubeczek nie będzie. Chyba że <laughs> wykrakałeś. No nie ma się co dziwić. Masa tutaj naciętych tych sosen. Fajna tutaj polanka.
No nic, zabieramy. Kurczę, sądziłem, że kolejny kubeczek. A tu proszę. Piękna sprzączka. Przełączam się na telefon, zaraz pokażę wam z bliska, ale jest naprawdę ładna. O kurczę, na takim, na takiej skarpie. Sygnał i zobaczcie. Piękna siekierka. No, może nie taka piękna, bo widać leży tu już sobie sporo czasu, ładnie się już utleniło na żelastwo, ale zabieram. Na wierzchu. I na butem kopnąłem. Moneta. I co mamy? dwadzieścia groszy. Perelek.
No i siemaneczko, witam was serdecznie przy niedzieli <laughs> z garażu, ładno rozebrane, to wam pokażę, co tam się dzieje, kurczę, na, na bazie. Co tam jest działane przy ładzie w ostatnim czasie. No ale najpierw znajdki. No powiem wam szczerze, jestem mega zaskoczony. O, mega zaskoczony wersą, bo o, no kurczę, miejsce mega mocno przychodzone, także nie dziwiłoby mnie to jakoś mocno, jakby nie to, że to miejsce naprawdę mocno przechodziłem wtedy. I Orixem, i mm, Eurotekiem. A tu jeszcze sporo wyszło. Z monet przeważył P R L, ale wpadła całkiem ładna dyszka z Kościuszko. sześćdziesiąty szósty rok. Tutaj jest dwadzieścia złotych, dwadzieścia groszy i wydaje mi się, że zlepek, zlepek, zlepek mm, dziesięć groszówek. Nie wiem, czy to użycie. O, tutaj widać moje piękne palce. <laughs> Dzień w dzień siedzę, kurczę, przy tym ładzie, przy tej ładzie, kurczę, mam dosyć. Ale wydaje mi się, że mm, jeszcze może miesiąc i będzie gotowa. Ale tak, yy, przejdźmy dalej. Trochę guzików, jakaś tam całkiem przyzwoita sprzączka. Całkiem fajna. Bardzo ładny guzik. Wzór trzydzieści trzy. Orzeł w koronie. Tutaj jest data. trzydziesty czwarty rok, Warszawa. Zapięcie zapewne mm, od jakiegoś modlitewniczka, no miejscowa mocno o, mocno, mocno, mocno o, obdarowała mnie takimi właśnie znajdkami, e, dewocjonaliami i tak dalej, i tak dalej. No ostatnio też trafiona tam została te, ten pojemniczek na wodę święconą. No i tutaj kolejny taki fant właśnie związany z kościołem. Bardzo ciekawa plomba. Rzućcie okiem, spora. Plomba Stowarzyszenia Misyjnego działającego w Afryce. To stowarzyszenie powstało niedaleko Poznania.
No bardzo ciekawa znajdka. W fajnym, całkiem przyzwoitym stanie. Tutaj jakaś sprzączka, trochę guziczków, kawałek dzwoneczka, połówka dosłownie. Szkoda, że oni całe jakieś tam pokrętełko od lampki. Stara obrączka gołębia. No i to. Powiem wam szczerze, na początku sądziłem sto procent, że to jakiś badziew. No ale kurczę, im bardziej się temu przyglądam, tym bardziej wygląda mi to na jakieś kurczę złotko słabe. Przemyte wodą, w środku kamyczki, no wydaje mi się, że wygląda to zbyt jakoś, no nie wiem, za dokładnie na jakiś badziew odpustowy. Tutaj dopiero w domu się zorientowałem, z jednej jak i z drugiej strony wychodzi łańcuszek, także było to coś w formie, nie wiem, naszyjnika albo zawieszki przy naszyjniku, albo jakiejś bransoletki. No nie ma punc, nie ma prób, no ale wygląda to całkiem fajnie. No nic, no trzeba sprawdzić. Jest to dosyć, no wydaje mi się, ciężkie jak na jakiś miedziu, miedziuszany <laughs> fant. No i bardzo nisko to biło. Także kurczę, fajny wypadzik. <clears throat> Teraz wam pokażę, co tu się dzieje. O, na garażu.
A tu słuchajcie, aktualizacja. <laughs> Bo minęło sporo czasu od tego podsumowania, które nagrywałem. Ale łodzinka już jest, powiem wam szczerze, w siedemdziesięciu procentach ukończona. No jeździ, ostatnio zrobiłem przegląd też, e, opłaty i tak dalej. Kilka razy już w terenie nią byłem. Świetna sprawa. Ale będzie, tak myślę, niedługo, bo tam jeszcze kilka rzeczy muszę dopracować, jakiś filmik. Mm.
Filmik z samego jakiegoś tam remontu i tak dalej. Tak w środku się prezentuje. No w teren niezawodne autko. Pozdrawiam raz jeszcze i słuchajcie, zapraszam na konkursy. No i do następnego, mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem, że ten film kurczę znowu nie wpadnie za dwa miesiące. <laughs> Bywajcie.